Dobra, zanurzmy się w to. Mamy tu współczesną sagę wikingów o zaskakująco klasycznej budowie.
I to jest motto naszego bohatera. Od razu wiadomo, o co chodzi w tej historii.
Poznajcie Gejwalda. Jak na wielkiego herosa przystało, jego reputacja go wyprzedza.
Ale jego prawdziwa podróż zaczyna się od upokorzenia u bram raju.
I to jest ten moment, który wszystko zmienia. Nasz bohater rusza w swoją podróż.
Zbiera więc ekipę i ogłasza swoją misję – obalić bogów, którzy go skrzywdzili.
No i jest odpowiedź bogów. Thor kastruje Gejwalda, co sprowadza go na samo dno.
Ten akt fundamentalnie zmienia naszego bohatera. Musi dostosować swoją tożsamość i metody.
Ale z tego dna bohater powstaje, zdeterminowany, by stawić czoła swoim oprawcom. No ale jak wykastrowany śmiertelnik ma w ogóle pokonać bogów Asgardu?
Z pomocą przychodzi mu Loki, który podkłada Heimdallowi na drodze trzy banany.
Pokonuje więc kolejne próby, torując sobie drogę do ostatecznej konfrontacji.
W podróży każdego bohatera jest jakiś artefakt, obiekt wielkiej mocy, kluczowy dla misji.
A tutaj, cóż, mitycznym artefaktem jest penis naszego bohatera.
Odyn połyka artefakt. Wierzy, że wchłonie jego moc i stanie się ultrabogiem.
I gdy już wydaje się, że wszystko stracone, pojawia się okropny wilk i zabija Odyna.
I kluczowy moment. Bohater odzyskuje artefakt i znowu staje się całością. Odrodzenie.
Bohater i jego towarzysze świętują zwycięstwo w Walhalli. Dość hucznie.
To pozostawia nas z ostatnią myślą. Co taka parodia mówi o kulturze internetu?